Siemanko, siemanko, dzisiaj trochę ponuro, ale jedziemy po tych wichurach wczorajszych zobaczyć, co się na działce działo. Niestety patrzyłem na kamerze, no to już nie jest ciekawie, już nie jest ciekawie, bo już było widać, że poprzewracane ule, także zaraz zobaczymy, co, jak to wygląda. No i tak jak sądziłem, na szczęście u kur, ocie pierunie wścieknięte. Nie jest dobrze. Bardzo nie jest dobrze. Poprzewracane. Ale co tu? Co tu się dzieje? To jest najważniejsze. Ja pierniczę. Dobra. Niestety, tak jak widzieliście, dzisiaj niezbyt fajny dzień. Także przebieram się, biorę się za robotę, ustawiamy ule. No dobra, moi drodzy, bilans jest taki, że padły nam cztery kuraki, dwa ule wywrócone, poskładałem. Na szczęście tam za wiele się nie popsuło. Także mam nadzieję, że rodziny przeżyją. Nagrywam już z samochodu, ale zobaczę, co się dzieje. A teraz to już się uspokoiło. Dodatkowo panel poleciał z dachu. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Ale poleciał panel z dachu. I co? I w sumie, w sumie większych takich strat jako takich nie ma, więc no, myślę, że i tak nie jest źle. Ale jest to poniekąd jakaś tam nauczka, że trzeba jednak wszystko, nie ma co zostawiać czegoś, a poprawię później, tylko od razu robić wszystko dokładnie. I co? I, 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 i jedziemy coś zjeść i zaraz się bierzemy za robotę. Także trzeba wszystko ponaprawiać, poskładać, zrobić tak, jak ma być. I działamy dalej z tematem. Nie ma co się poddawać po jednej tam porażce. Pozdro.